Będzie wieszany zaraz karnisz. Piękna zasłona. Dzień dobry, witam się z Wami w nowym vlogu. Mamy poniedziałek, 22 grudnia. 2 dni, słuchajcie, gości. A dzisiaj też mamy gości. <laughs> Po południu teściowie przyjadą. Jestem tak zmęczona po tym maratonie, słuchajcie. Spałam dzisiaj 10 godzin. 10. A czuję się, jakbym nie spała wcale. Luna? Luna tu dostaje smaczki z kalendarza. To lubisz? Tak, to taki dobry jest, miam. No, jesteśmy na górze w sypialni, jest godzina chyba 13. Fifi składa nowy stojak do kibelka, na papier toaletowy. A my zakładamy z mężem, znaczy jeszcze nie zakładamy. Mąż będzie zakładał karnisz. A ja przed chwilą zszyłam sobie sweterek. Nie pamiętam, kiedy miałam w ręku igłę i nić, a dziś był ten dzień. Także tak.
To chyba był jakiś używany.
Nie. Nowy.
Bo takie zacieki są, taki brudny.
Pokaż. Luna, pomagasz? Tak? Pomagasz Filipowi? Tak to wygląda na próbę. Dwie zasłony z Pepco, które są przepiękne. Oczywiście trzeba je przeprasować, ale już nie mogłam się doczekać, żeby ich nie założyć. Zawsze parownicą mogę je przelecieć, ale zobaczcie, ile są długie, za długie. Makarony. Brakuje żabek. No i tu miałam taką białą zasłonę z poprzedniego mieszkania. Makarony też są z poprzedniego. No już taka trochę poszarzała. Ale gdyby nie to, że są za długie i że brakuje żabek, to mi się nawet podoba. Jak Wam się podoba? Zawiesiłam totalnie na próbę. Niewyprasowane te białe, te nowe zasłony z Pepco z cyrkoniami. Piękne są, ale są za długie, więc trzeba będzie je zdjąć i obciąć.
Stare makarony i chyba makarony tu będę widziała, ale widziałam takie z błyszczącą nitką, więc chyba zainwestuję. Natomiast jeśli chodzi o makarony, to mamy za mało żabek, więc też trzeba będzie je zdjąć. I tutaj mam taką przezroczystą białą zasłonkę, którą miałam w poprzednim mieszkaniu. I ona niestety już jest troszeczkę sfatygowana życiem, ale tak to chyba bym zostawiła, że tamte szare, tutaj makarony, coś błyszczącego pomiędzy, może właśnie te koraliki błyszczące, bo to by fajnie wyglądało. No i tam właśnie biała. Przytulniej. Od razu jakoś tak lepiej. Jest 15. Jestem tak zmęczona dzisiaj, że dopiero teraz umyłam twarz. Zrobimy pielęgnację. No i niedługo przyjadą teście, więc coś muszę zrobić do jedzonka. Zrobię deskę serów, deskę wędlin, jajka w sosie tatarskim, bo jeszcze mam sos tatarski. No i nie wiem co jeszcze. Taki przepis na babeczki, tylko że rodzice nie jedzą takich zwykłych ciast. Chciałabym coś słodkiego zrobić. I teraz nie wiem. Ja rano zjadłam 2 jajka z sosem tatarskim, kilka plasterków właśnie wędzonego schabu naszego. Łyżkę makaronu tego, o, ten makaron też będzie dobry, żeby im podać z tej sałatki makaronowej. I zjadłam sernik. Złotą rosę, który przyniosła koleżanka. Więc na razie mnie to trzyma. Muszę wrócić znowu na dobre tory, bo wszystko się... Wszystko. Dosłownie. Cieszę się, że mam posprzątany dół, że mam posprzątane łazienki. Dzisiaj mają przyjść słoiczki te takie do suchych przypraw, do suchych składników, mąki, cukry i tak dalej. Mąki, cukru nie mamy w domu, ale mąki, wiecie, płatki i tak dalej, i tak dalej, więc będę tu na dniach też przeorganizowywać. Na pewno nie dzisiaj. Na pewno, bo to jeszcze nie przyszło. Myślę, że może wylądować w paczkomacie późno, więc na pewno nie dzisiaj. A jutro mamy urodziny Filipka, I zawsze dzień urodzin spędzamy gdzieś wyjazdowo. I jeszcze w sumie nie mamy pomysłu, ale chcemy gdzieś z nim pojechać. No a w środę jest Wigilia, więc jedziemy do mojej mamy. Więc tym samym, słuchajcie, vlogmas się kończy, można powiedzieć. A ja chciałam jeszcze dzisiaj zrobić jednego skrzata, już nie zdążę, może jutro rano. Jakoś nie mam parcia, mówię, te święta jakoś tak... To nie to. To nie to. Jakoś bardziej widzicie tutaj zawiesiliśmy ten karnisz, bo mi się chciało czegoś tutaj już w sypialni takiego przytulnego, żeby nie były gołe ściany. I od razu, naprawdę od razu lepiej to wygląda. Bardzo mi się podoba. A nie mam parcia na sprzątanie, że muszę posprzątać na święta. Mam bardziej parcie na to, żeby posprzątać każdą jedną szafkę, każdą jedną szufladę na dole w kuchni. I to wszystko będziemy robić w kolejnych vlogach. Bo wszystkiego jest za dużo. Gdzieś jakieś stare rzeczy się trzyma. Dzisiaj też w końcu wykleiłam z Filipem nasze lustrzane lampki zdjęciami. Jeszcze jedna nam ramka została, ale ją mąż będzie musiał delikatnie zdjąć. Fifi hałasuje samochodem sterowanym, wybaczcie. Ale to wszystko na spokojnie mówię, ja nie mam parcia. Najważniejsze, że na dole jest czysto poodkurzone, umyte podłogi, wiecie, że siedzi w czystej przestrzeni, zero kurzu. Więc to jest dla mnie bardzo ważne. A cała reszta, szafki i tak dalej, zrobię. Ale jestem naprawdę, naprawdę zmęczona. Ostatnio nawet nie mam czasu Wam odpowiadać na komentarze. Bo musiałabym przymknąć, ale nie chce mi się wstać. Wybaczcie. Słuchajcie, brakuje nam 10 osób do rozdania, do 2000 obserwujących na YouTubie. Niedużo, malutko. Więc jeśli możesz zostawić subskrypcję, to będzie mi bardzo miło, a za niedługo właśnie będzie rozdanie z tego tytułu. Może troszkę bym się pomalowała. Chociaż wiecie, podkład i kremowe konturowanie.
Tak, żeby się, wiecie, troszkę ożywić. Nawet nie lepiej poczuć, bo jestem okropnie zmęczona tymi dwoma dniami. W zasadzie nie dwoma, czterema. Bo w 2 dni, wiecie, były przygotowania, sprzątanie i tak dalej. Potem ugaszczanie i ja to bardzo lubię. Bardzo. Ale jednak, no, czuję to w organizmie. Dobra, poczytamy trochę komentarzy. Ojejku, muszę przymknąć. Chociaż trochę. Zuzia, w tej pięknej, świątecznej porze zdrowia życzę Tobie, co tylko me serce wyrazić może. Zdrowia, bo najważniejsze, szczęścia, bo najpotrzebniejsze, miłości, bo najpiękniejsza, radości, bo najweselsza, pięknych marzeń, bo bez nich nudno i wielkich celów, bo bez nich żyć trudno, wesołych świąt. Bardzo ładne życzenia. Bardzo dziękuję, Zuzanko, i oczywiście wzajemnie ze szczerego serca najlepszego. Co tu mamy dalej? Madzia. Dobry inhalator, bo właśnie pytałam o inhalator. Dobry inhalator najczęściej działa jak traktor, no to my mamy taki. Te mniejsze, kompaktowe czasem mają problem z gęstymi lekami, nie spełniają swojej funkcji. My generalnie inhalatora używamy tylko do soli fizjologicznej. Chyba raz w życiu tylko Filip miał podany lek na zapalenie oskrzeli czy coś takiego. A tak to tylko właśnie wiele, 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 wiele lat nam służył do soli. A galaretka po otwarciu się nie zbryluje? Zbryluje. Masz rację. Chyba że masz na myśli włożenie, no to nie, bo to nie te słoiki, za małe. Ale może do większych przełożę, te, które przyjdą. Także już Madzie odpisuję. Basia, witaj Kasiu, w tym roku odpuściłam, stroików nie robię, na mały stół kupiłam. Oczywiście inne ozdoby będą. Kontrolna gastroskopia wyszła gorzej niż pierwsza. Wycięli wycinek i nie mam jakoś nastroju, ale myślę pozytywnie. Kasiu, mogę polecić ciśnieniomierz Omron. Teraz mam ten droższy, ale wcześniej miałam. Zresztą mam do dzisiaj. Mam drugi w razie wyjazdu, jeden, żeby został w domu. Moja mama też go miała i służył przez długie lata. Polecam. O, dziękuję pięknie. Dziękuję, kochana. Zdrowia Ci życzę, Basieńko.
A już wiem, mówisz na filmiku, że z temu. Tak, dokładnie. Wioletka. Ja robiłam w grudniu tort bezowy i czekoladowy. Andzia. Czyli Anetka. Nasz tort też wyszedł dobry. Idealnie słodki. Dobra, dziewczyny, to tyle. Nie mogę więcej przedłużać, bo zaraz będą goście, goście, goście. Szybko nałożę podkład. Tak, tylko żeby, wiecie, wyrównać cerę. Dwie rzęski mi się odkleiły, więc też bym musiała je przykleić. Tak właśnie dzisiaj z mężem mówiliśmy, że normalnie czujemy się zmęczeni. Ale cieszę się, że on jest w domu. Jutro niestety musi iść do pracy. Nie wiem do której, ale musi pójść, musi się pojawić. A więc na te urodzinki Filipka pojedziemy jakoś, jak on wróci z pracy. Ale gdzie? Tak naprawdę Fifi nam miał wybrać miejsce. O, jakiś mi się tutaj Stefan robi. Więc zobaczymy, co tam Smek wybierze. Ja muszę, słuchajcie, wrócić do treningów, muszę wrócić do jedzenia, dobrej relacji z jedzeniem. Po prostu nic mi nie idzie. Rusz i już. Muszę jeszcze popakować prezenty. To też w jakiś dzień. Może popakujemy razem. Wczoraj wieczorem mój mąż szybciutko zasnął, już był tak biedny, zmęczony tym wędzeniem. A ja sobie nadrobiłam wszystkie vlogi Kasi. Siarki vlog. Także super.
Super, super. I schodzę na dół działać. Gotować jajka, robić deskę serów, no i troszkę poodkurzam. Co prawda wczoraj wieczorem odkurzałam po gościach, ale wiecie jak to jest. Ostatnio kupiłam sobie taką mgiełkę w Action. Jejku, jaka ona jest piękna. Tak delikatna, taka piękna. Mgiełka do ciała. I tu jest cytrynka i ogórek, ale tego ogórka nie czuć. Bardziej taką słodką, fajną cytrynkę. Bardzo ładne. Bardzo ładna, delikatna, piękna. Dobra, rozłączam się i witam się z Wami w nowym vlogu. Mamy jeszcze balony z soboty, jeszcze kilka wisi. Słuchajcie, nastawiam tak, sernik Złotą Rosę do mojej mamy. Wstawiłam dynię dla rodziców, jak przyjadą, bo sobie zjemy taką obiadokolację, bo my jeszcze obiadu dzisiaj nie jedliśmy, a już jest 16. Zrobię deskę serów, upiekę dynię, mam jeszcze kotleciki z soboty, jakiegoś kurczaka. Zrobię właśnie te jajka w sosie tatarskim i teraz robię serniko brownie dla rodziców, bo oni właśnie takiego klasycznego ciasta nie jedzą. A ja to serniko brownie już kilka razy robiłam, tu chyba nie, ale na poprzednim mieszkaniu. To jest bardzo prosty przepis, bo dwie czekolady rozpuszcza się z kostką masła, z olejkiem waniliowym, odrobiną słodzika. Potem się dodaje jajka, ubite białka. Tak, i to tyle. I robi się masę sernikową. Ogólnie to wszystko mi wychodzi znowu z domu. Nie mam oliwy żadnej. Co tam jeszcze? Oliwa mi się skończyła, przyprawa do ziemniaków mi się kończy, jajka zostały 3, pewnie zużyję do złotej rosy albo jeszcze zabraknie. Także no. Także tak. Nastawiam właśnie to masło z czekoladą i olejkiem waniliowym. Do roztopienia się. I w zasadzie rodzice mają być za 1,5 godziny, więc mam nadzieję, że ze wszystkim zdążę. Także znowu ogień w szopie.